Witam serdecznie na moim kanale, przed wami kolejny odcinek serii Tomb Raider, Shadow of the Tomb Raider. Jedziemy z koksem, pokonujemy trójcę dzisiaj. Kolejna akcja z ich udziałem. Tutaj nie było nic do pozbierania. Nie mamy wprawdzie, nie, mamy już teraz e, wszystkie broni, mamy już sto procent e, magazynki naładowane. Zobaczmy, co się stanie po drugiej stronie mostu.
Do wszystkich na polu trzcinowym. Priorytet. Znaleźć Larę Croft.
Słyszeliście, co powiedział dowódca. Ruszamy na łowy.
Dobra, ruszają na łowy.
Croft, wiem, że tam jesteś. Powinienem był cię zabić na Syberii, ale Dominguez się nie zgodził. Mój błąd, ale zamierzam go naprawić.
Mamy trzech
Teraz!
kolegów i zobaczmy, czy to aktywuje pozostałych dwóch. Nie, dobra.
Ej, gdzie jesteś? Oj, nie podoba mi się to.
I drugi.
Ej, wiesz, że w kilku beczkach jest jeszcze rum?
Rany boskie, Jameson, rób co do ciebie należy.
Mamy jeszcze ich dwóch. Tam mamy skrzynkę z nabojami, jakby co. Wrócimy się po nią. No i trzeci ubity.
No dawaj, dawaj.
Ile ich tu jeszcze jest? Dwóch. To myślę, że tutaj już możemy przejść do ofensywy. Ups, może nie. O kurde, o kurde.
Potwierdź trafienie i złóż meldunek.
Tego nie przewidziałem. Czyli tam jeszcze w tych drugich krzakach siedzieli.
Croft, wiem, że tam jesteś. Powinienem był cię zabić na Syberii, ale Dominguez się nie zgodził.
Okej.
Mój błąd, ale zamierzam go naprawić. Teraz!
Ej, gdzie jesteś? Oj, nie podoba mi się to.
Pyk.
Niewiary kurwa godne. Znowu się zaczyna. Ej, wiesz, że w kilku beczkach jest jeszcze rum?
Rany boskie, Jameson, rób co do ciebie należy.
Niech on się obróci. I bierzemy jego kolegę.
Ech, muszę się rozluźnić, jestem zbyt spięty.
Dobra. Czyli tam jeszcze oni siedzą. U, to jest raz, dwa, trzy, czterech ich tam. Okej.
Nie mogę pozbyć się wrażenia, że coś złego czyha tuż za rogiem.
Tak naprawdę możemy ich rozwalić z tego. Dobra, zobaczmy, co oni z tym zrobią. Raz, dwa, trzy, pięciu już jest jeszcze.
Gdzie ciszej.
Dobra, już nas strzelają. Mamy cofkę. Dobra. Oni są tam daleko. Teraz przeładujmy. Dobra.
Lufy do góry!
Dobra. To było chyba na tyle z kolegów. Chyba, że już tam nic nie wyjdzie za chwilkę. Nie, nic tam się już nie rusza. Dobra, weźmy te surowce.
Wszystko pełne. Więcej nie uniosę.
No ale co tutaj? Aha, to nie są jednak naboje, dobra. Dobra, nie ma problemu. Tam ich więcej nie ma. Bo już proch na spokojnie chodzi. Tutaj co jest? Proch, dobra. Jeszcze gdzieś oni tutaj leżą. Tutaj, tutaj. Dobra. Gdzieś jeszcze jakiś, co tutaj, jakiś list?
Wszystko pełne. Więcej nie uniosę.
Dobra, to mogę wziąć, bo... O nie, tu też mam maksa. Dobra, jeszcze z tego. Aha, czyli wszystkie bronie mamy na maksa. Dobra, jest dobrze. Traktorkiem nie możemy sobie pojeździć. Zobaczmy, co to wyjdzie.
Kardynał sześć, mamy kontakt wzrokowy z Croft, jest w gorzelni.
Oddział Diakon, wchodzimy.
Okej.
Jak oni wylądowali, dowódco?
Dorwijmy ją!
Dobra. Tam jest helikopter.
Lara, jestem w helikopterze, mam pilota.
Jeszcze gdzie oni są?
Co?
Szybciej!
Tędy mogę przejść jakoś? Nie. Dobra. Pobieramy amunicję oczywiście. Trochę jej tu potraciliśmy. Ale jest dobrze.
Coś mi się to wydaje podejrzane, że nasz pomocnik przejął niby helikopter. A, zaraz zobaczymy.
Co to?
Daj mi tę skrzynię!
Jesteś cały?
W porządku. Jest dobrze.
Okej. Jonah!
O, o Boże.
Gotowy?
A dobra. Dobrze.
Trochę się poobijał nasz kolega.
Coś ty do diabła myślał.
Gdybym był tobą, to by się udało.
Nie zajdą daleko.
Leć.
Leć, zajmiemy się tym.
Okej.
Mayday, mayday, mayday. Kardynał jeden. Silnik zgasł na pięć.
Okay. Uhuhu. Kolejna lawina.
Próbuję uruchomić w locie.
Zobaczmy, czy nam się uda uciekać. Niestety nie. Coś przegapiłem. I teraz lawina błotna, tak? Takie zwieńczenie, czyżby to było? Lawina zaczęło się od powodzi, teraz od lawiny błota. No to tak wygląda, jak już, już skrzynia jest znaleziona, czyli co jeszcze miałoby się wydarzyć? Wydaje mi się, że coraz bliżej jesteśmy pojedynku z włosem finałowym. Nie, to nie tędy droga. Hmm, a może ja po prostu nie trafiam w tą e, tyczkę.
Mayday, mayday, mayday. Tu kardynał jeden. Silnik zgasł na pięć, zero, zero. Tracę wysokość. Próbuję uruchomić w locie. Szlak. Czekaj.
Jakoś strasznie ciężko się tutaj biegnie, muszę powiedzieć.
Szybciej do diabła!
Okej. Wygląda, jakbym miał biec tędy. Okej. Okej. Ups. I to już nas zabije. Dobra. I czemu ona się nie wybiła?
Mayday, mayday,
Ups, to będziemy aż tak do początku wracać. Mam nadzieję, że ta sekwencja nie jest zbyt długa.
Tracę wysokość. Próbuję uruchomić w locie.
Szlak. Czekaj.
Przyjąłem.
Chyba że ja po prostu nie powinienem tu biegać, tylko dałem sobie tam biec. Okej.
Do tamtego domu!
Mhm.
Raport. Tu kardynał jeden. Silnik uruchomiony. Przechodzę na sterowanie ręczne.
Dobra. Trzęsienie ziemi jest bardzo efektowne. Ups. Udało się. Rzutem na taśmę, można powiedzieć. Niestety tutaj się nie udało. Mam nadzieję, że nie wróci nas aż do samego początku. Okej, dobra. No, parę prób i na pewno się uda. Albo i nie. All good fun, jak to mówią. Sterowanie jest tutaj naprawdę nie po naszej myśli. Polecam wam spróbować samemu, ale mi się wydaje, że jest tu trochę spieprzone to sterowanie. No. No cóż. Praca może na padzie klawiatury by to było lepiej, ale na padzie konsolowym byłoby to lepiej, ale praca kamery jest tutaj troszeczkę denna. Ups. Albo ja po prostu jestem taki cienki dupek. To też może być, że tak się wyrażę, powodem tego nieprzyrodzenia mojego. Nie wiem, czasami się wybija bardzo ładnie, czasami w ogóle nie odbija się od tego. No ale nic nas nie goni. Efekt błotnej lawiny. Pyk, pyk. Uuu.
To zrobiłem pięknie. Jeszcze raz na spokojnie. Cyk, do prawej, hop. Podbijamy do prawej, jedziemy. Znowu do prawej. I teraz tutaj wcześniej wyskakujemy. Poczekamy, tutaj będzie na drążek najpierw. A dopiero później będziemy mieli na wprost. O, no to jednak na wprost się trzeba skakać.
Kardynał jeden do sztabu. Wszystkie systemy sprawne. Wracamy.
No i to już będzie, będzie ostatnia próba, znowu do prawej, do prawej. Uuu, super. A to co to było? Gdzie ono tym strzeliło? Czuję się jak tych e, Lara Croft Tomb Raider, czy jak to tam kiedyś nazywają, mobilne. No właśnie takie zręcznościowe przebieganie, zbieranie monet. Tutaj będzie hop. A tutaj w takim razie decydują się nam powiedzieć, żebyśmy skakali na wprost.
Kardynał jeden do sztabu. Wszystkie systemy sprawne. Wracamy na kurs.
Hop.
Kierunek trzy dwa siedem.
Dobra, wydaje mi się, że teraz będzie tutaj e, jakiś zapis, mam, mam przynajmniej taką nadzieję.
Tylko jedna szansa.
Bum. Znowu pełne zniszczeń miasto pozostawione po naszej bohaterce. No i tak oto minęło piętnaście minut tego odcinka. Ale przynajmniej coś się działo. Nie ma nasza bohaterka szczęścia. Po raz kolejny pozostawia za sobą zgliszcza. Ale już skrzynia się odnalazła, ten koleś ma, czyli to już na pewno będziemy blisko finału. Zobaczymy, czy Dominguez wbije ten sztylet, czy, czy co on z tym zrobi. Kolejne wyrzuty sumienia.
Daleko jeszcze do Paititi?
Szczurek się przypominał.
Już prawie. Przepraszam cię za skrzynię.
Ale daleko jeszcze, czy nie?
To nie jest twoja wina. To Dominguez, to trójca. Odkąd pamiętam, to oni byli zawsze za wszystko odpowiedzialni. Mogłam mieć swoją rodzinę. Wszystko mogło być inaczej.
Odzyskamy skrzynię i powstrzymamy Domingueza.
Taki mamy plan. Jednooki bandyta.
Wasza wysokość.
Lara! A gdzie jest skrzynia?
Mają teraz Amaru.
Ale śmierć słońca jest blisko!
Odzyskamy ją, zanim skończy rytuał.
To nie takie proste. Trzeba zmienić plan. Proszę, nie śpiesz się z przygotowaniami. Zbierz dane i wojowników.
Dziękuję.
Zostanę tu i pomogę Uczu. W razie czego daj znać.
Okej.
Czyżby to znaczyło, że mamy się przygotować przed ostatnią bitwą? Porozmawiaj z Elzim, okej.
Moi towarzysze zginą.
Porozmawiaj z Ecilim. Szybka podróż nie będzie dostępna aż do ukończenia kampanii fabularnej. Czy jesteś gotów stawić czoła Kukulkanowi? Nie.
To nie potrwa długo.
Dobra, zróbmy sobie takie trochę przygotowania. W takim razie zapiszmy grę, ulepszajmy się.
Hej, Laro, znajdziesz może chwilę?
Niewiarygodne, jak Etzli dorósł w tak
Ile mamy punktów umiejętności? Dostępne cztery. Czy coś z poszukiwacza jest nam potrzebne? Tutaj już rozwinęliśmy praktycznie wszystko, co mogliśmy. Zostało ta śmiertelny strach. Efekt strzały halucynogeny trwa dłużej, nie używamy tej strzały. Obezwładnia nieuzbrojonych wrogów kontratakiem po uniku, to już też się nam nie przyda. Mieszanka wytrzymałości zmniejsza obrażenia. To nie wiem, czy to, to będzie dobre. Nie wiem, ile ta sekwencja finałowa będzie trwała, więc zrobimy sobie tak, że ten odcinek zrobimy krótszy, a przyszły odcinek to już będzie taki na tyle, na ile nam się on rozegra. Potrzeba mniej materiałów czy historycznych? Nie. Też nie. Czy jest coś, co by nam pomogło? Większa ilość zebranych? To nie. Wzrasta prawdopodobieństwo uzyskania strzał. Coś na drzewie, użyj strzały. Zwiększa szansę na znalezienie rzadkich zwierząt. Naucz się zbierać truciznę. Używa instynkt przetrwania. Oświetla pułapki, oświetla cele wyzwań. To się na pewno przyda później. Nie widzę czegoś, co by nam mogło teraz znacząco wpłynąć na polepszenie e, rozgrywki.
To ewentualnie można by sobie wziąć. Niech to też będzie ten jeden punkcik, no to nic tutaj takiego nie ma, co za jeden punkt dałoby nam jakiś, zwiększa siłę działania przenikliwości bez zdolność wyczuwania wrogów. No, za mało punktów, ok, to, to aż trzy. No i jeden punkt to tylko te takie po-, pomniejsze rzeczy. Już tych ważniejszych nie ma. Dobra, zostawiamy ten jeden punkcik, jak będę kontynuował sobie rozgrywkę, to go może kiedyś użyję. Jeżeli chodzi o nasz łuk, to go już bardziej ulepszyć się nie da, bo nie mamy skóry z jaguara. To wygląda tak jakoś, bynajmniej jakiejś takiej skóry nie mamy. Jeżeli chodzi o pistolet, no to on jest tutaj dość dobry. My używamy tej. Jakie tutaj dodatki można? Nie wiem, wytłumiona strzelba zmieni. Zmieć ich wszystkich, ok. Dobra, tu też nie bardzo mamy co tutaj więcej zrobić. To tak jak powiedziałem, dzisiaj taki krótszy odcinek nam wyszedł. Będziemy w takim razie w przyszłym odcinku przystępować do jakby to wyglądało w końcowej misji fabularnej, tak? Dziękuję za dotrwanie do końca, mam nadzieję, że się podobało. Zapraszamy na finał już w przyszłym odcinku, czyli jutro. A ja się z wami żegnam, pozdrawiam.